Witam, to Aristejo na wyspie Szetera. I trzeba będzie tutaj zawalczyć. O właśnie, może się... Nie, nie odnowiło. Może co dwie tam walki albo coś w tym rodzaju odnawia. Można właściwie ich wykolegować. O, i pogadać tutaj. Fasmodej. Hej, hej, chwileczkę, zaczekaj. Pomóż mi. Demon mówi z trudem, wolno i starannie, wymawiając każde słowo, jakby ugryzł się wcześniej w język. Jak mogę ci pomóc, demonie? Dobrze wyglądasz w tym kamieniu, życzę powodzenia. To pewnie wybieramy, gdybyśmy chcieli mu nie pomagać, ale my chcemy pomóc. Nie widzisz, muszę wydostać się z tego kamiennego więzienia. Jak zostałeś tam uwięziony? Może demony mogą żyć w środku kamienia? Skąd niby miałabym wiedzieć? Co? Nie. Trafiłem tu przez przypadek. Nazywam się Fasmodej i jestem architektem dróg. Właśnie przenosiłem się do Szetery, aby móc pracować razem z moim kolegą Multidarem. Ale jak widzisz, źle oceniłem drogę wejścia do tego świata i teraz moje ciało uwięzione jest w kamieniu. Do tego jeszcze tak mocno ugryzłem się w język, że ledwie mogę mówić. No więc w jaki sposób można by rozłupać ten kamień? Chcesz mnie zabić? Moje ciało połączyło się z kamieniem. Jeśli zostanie rozbite, umrę. Mógłbym sam się uwolnić, ale ugryzłem się w język i nie mogę poprawnie wymówić zaklęcia. Jeśli wypowiem je niewłaściwie, mógłbym się z łatwością zdemolekularyzować i zostać pożartym przez głodnego Langoliera. Błagam cię, odszukaj architekta Multsidara i poproś go o maść. Architekci regularnie gryzą się w języki i łamią nogi, więc każdy z nich nosi przy sobie osobistą apteczkę. Pomóż mi, co? Bądź tak dobra. No nic, przyniosę ci twoją maść. I dostaliśmy nowego questa. Teraz tutaj tak, czy to jest jakiś problem? Nie. Oj, on tu chyba idzie. O, tu jest jajeczko smoka czerwonego. Oj, nawet mnie zauważył, a to niedobrze. W sumie nie wiem, czy chcę z nim walczyć. Może wykolegujemy tą armię tutaj. O, proszę. Oj, ktoś tutaj chce ze mną znowu rozmawiać. Fajnie, o patrz, jak fajnie jest. Jakie efekty.
Tu pewnie udajemy się do siedziby tego Samana, ale my się tam nie udamy tym razem, bo tu chodziło tylko o to, żeby <laughs> ocalić życie. W następnym odcinku jednak wolałbym zawalczyć z którąś z tych armii tam na dole. No nic. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. Spotykamy się w kolejnym.